Siemano, Vader wita. Dzisiaj trzeba coś rozpracować. O. Poszło. Holo. Hildegard. Dobra. O. dwanaście boosterków po dwanaście kart. Nic się nie zmieniło. Zobaczymy. Frezer. Dobra, tutaj będę kładł. Dziewczyny, Tenshin, Turles, Janemba, S R K, Vegeta. O, sorry. Nie zwróciłem uwagi. No znowu Frezer. Whis, Beerus, Piccolo Tapion, znowu Tapion, S R, tutaj, tu i Gohan. O kurde, kondonu zapomniałem. Aj, moment! To skitramy. Dobra. Krylanik. Bulma. Rarka. O, S P R-ka. Tapion z Trunksikiem. Dobra, później będę pakował to. Tu, tu. Jaka ładna rareczka. O, no. No, no. Coś jeszcze? Nie. No ładna ta karta.
Goku. Birusi, Krilan. Frezer. Tu. Coś, coś się ostatnio zakręcam. Trąksik. Ej, jeszcze jest coś. O! Son Goku. Super Saiyanin trzy, Secret Rarka. Ole się trafiło. To jest trzecie pudełko. Trzecia kolekcjonerka. I druga Secret Rarka. To jest pierwsza, co wpadła. Nie wierzę. Ale bomba. Ale zaskoczenie. Ja pierdolę. Szok. Normalnie szok. Coś mi nie pasowało z tymi kartami. Nie, no to ładnie siadło dzisiaj. A mi się dzisiaj nie chciało filmiku nagrywać. Jutro jadę w delegację znów na trzy tygodnie. Dzisiaj pięćdziesiąt klocków na rowerze. Ledwo co żyję. Mówię, kurde, jak nie nagram dzisiaj, to nie będzie materiału. No ale się opłacało. No dobra, dalej. Ozaru tam był, połówka intergalna. Czy jak on tam się nazywa? Ozaru. Birusik. Jasereczka. Silver. Silver i Broly. Gokuś wpadł.
Janemba Tapion. S R K Vegeta. To tu. Silver, Silver. I Komonik. Gokuś. To się świeci. Czekajcie, sprawdzę, czy coś jeszcze, może jedna Secret Rarka jest. Nie, nie ma. Dalej Freezer Whis. Brachol Tapiono, jo? Minotia, czy jaką tam ma? Nie wiem. Frezerek. S R-eczka. Goku Kaioken. To jest tu. To jest Silverka. I Goku i Vegeta w czwóreczce. Też fajna karta. No. Nie ma nic? Nie, nie ma. Teraz będę każdą kartę sprawdzał, tam ostatnią kartę. Krillan, Gohan, Bulma, Freezer. A szkoda, że Rudej nie ma. A może i dobrze. S R K. Turlesik. Tutaj. I Vegeta. Dobra. Tapionik, Freezer, Goku, S R K, tu Gohan w Ozaru, Trunksik, no i S R K. No to jest dobry traf.
Bulma. O, geniu. Ale za kolaka nie ma. Radica. Gotenks. Też fajna karta, też mi się widzi. Trójeczka, Broly i Goku. Rareczka. Birusik, Gohan. Kamehame. Vegeta. Piccolo, Bardock. Tutaj. I Turlesik. I ostatni booster. Tapion. S R K. Dziewczyny raz. Vegeta. O, i we folii. Przekazanie mocy dla Goku, tak? Bardzo fajna karta. Chciałem ją mieć akurat. Dobra. To sprawa załatwiona dzisiaj. Pudło zaskoczyło i to pozytywnie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie.